Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj porozmawiamy sobie o najnowszym tuszu do rzęs od Miss Sporty Electric Volume. Marka Miss Sporty jest znana z fajnego pudru do twarzy Naturally Perfect, który ma cudowny skład, pięknie się zachowuje na twarzy, pięknie bluruje i ślicznie wygląda. No i jest też przeznaczony dla każdego typu skóry. Aczkolwiek spójrzmy prawdzie w oczy, że nie wszystkie produkty w portfolio Miss Sporty mają dobre składy. No niestety, <laughs> tak jest. Aczkolwiek tamten puder tej firmy, no to jest taka gwiazdeczka w portfolio, jeżeli chodzi o y, po prostu produkty tamtej firmy. Dzisiaj sobie przeanalizujemy nowość w Rossmannie, czyli właśnie tutaj tusz do rzęs, który no, po opakowaniu wygląda dla nas dość przyjaźnie y, i mega przyciągająco, nie ukrywam. Aczkolwiek tutaj interesuje mnie tylko i wyłącznie skład. Czy ten produkt jest warty uwagi, warty zainteresowania, czy jest warty swojej ceny. Zapraszam Was serdecznie na dzisiejszy film. Tutaj macie cały skład tego tuszu i już daleko szukać się nie trzeba. Po wodzie macie natychmiast mikroplastik, acrylate copolymer, który doprowadzi do zaczopowania mieszków włosowych, co za tym idzie do wypadania rzęs. Później mamy emolienty, wypełniacze, zagęstniki, nośniki przenikania, stabilizatory formuły, woski. Rakotwórcza trietanolamina. Serdecznie dziękuję za tą trietanolaminę. Polietylen, czyli czyściuteńki, najczystsza forma plastiku. Super, brawo, czyli kolejne czopowanie nam dochodzi do dzielnicy. Lecytyna, która już tutaj nie ma żadnego znaczenia tak naprawdę, syntetyczny wosk. Alkohol denat, który podrażni oczy. Serdecznie dziękuję. Później mamy benzyl alkohol, dobry alkohol, konserwant, witaminkę E, która już tutaj nic nie znaczy, niestabilną, nieaktywną formę witaminy C, ascorbyl palmitate, która też nic nie znaczy, fenoksyetanol, pantenol i teraz jazda się zaczyna. Rakotwórcze hormonalne, propylparaben, etylparaben, propylparaben. Czyli widzicie doskonale wszystko, co tutaj mamy w tym tuszu. Mamy rakotwórczy, wyniszczający barierę hydrolipidową detergent sodium laureth sulfate stosowany do produkcji domestosa, płynów do toalety, odkamieniaczy. To jest po prostu tragedia. Trisodium E D T A, kancerogen, mutagen, teratogen, tetrasodium E D T A. Tutaj mamy wszystko. Barwniki, krzemian. Zobaczcie, dwa plastiki, akrylate kopolimer, polietylen, rakotwórcza trietanolamina, trzy parabeny, S L S, trisodium E D T A, tetrasodium E D T A. W tym tuszu mamy wszystko, co jest najgorsze. Ten produkt nie ma prawa nazywać się kosmetykiem. To jest produkt do niezwłocznej utylizacji. Ja stanowczo stoję do Was i przychodzę z apelem, unikajcie tego produktu, on nie jest grosza warty. A Miss Sporty przypominam, że dzięki klientom ta firma funkcjonuje i to taki skład umieszczać w produkcie, to, prze-, to ewidentnie pokazuje brak szacunku do nas, konsumentów. Unikajcie. Na dzisiaj to tyle. Jeśli się podobało, łapka w górę, jak nie to w dół. Kocham Was bardzo, pa pa.